Siemanko, z tej strony Gomble Team. Witam w kolejnym odcinku serwera longcraft kropka p l, najlepszym serwerze Skyblock w Polsce albo i na świecie. Dzisiaj mamy do wykrawcenia... Co mamy, JorguŚ, do wykrawcenia?
Czemu ty się w ogóle podłożyłeś pod mój głos? Halo, halo, co tu się dzieje? A tak, w dzisiejszym odcinku wykraftujemy sobie spawnerki i wejdziemy sobie pod e-craft. Zobaczcie, jakie zajebiste spawnery. Spawnery terakoty. I mamy gdzieś na czterdzieści prób. I jak panowie obstawiacie, ile wejdzie spawnerków? Jest dwadzieścia procent. Halo, Kratex, ile obstawiasz?
No, ja gdzieś tak ze trzy wejdzie.
Ze trzy tylko?
No.
Oj, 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 tu chyba trzeba pomyśleć nad zmianą osobnika na wyspie. Dobra, dobra, w komentarzu możecie pisać. A Juter ile obstawia?
dziesięć, dziesięć.
dziesięć, dobra. Ja osobiście obstawiam, że wejdzie osiem, a zobaczymy, będziecie to widzieć wszystko w timelapsie i później się zobaczymy i zobaczymy, kto, co by to ustalić w ogóle, o. Kto będzie najbliżej, dostanie pięćset smoczych monet ode mnie. O, tego.
Super.
Widzimy się za po timelapsie.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
No i jak mogliście zauważyć, wbiło nam sześć spawnerków terakoty. No i teraz musimy to sobie tu gdzieś postawić. Postawimy to na drugiej wyspie, gdzie mamy golemiarkę i dyniarkę. Bardzo <laughs> dużą rzecz jasna. I to bez flya, ale trzeba to gdzieś wybudować, więc zrobimy sobie tutaj taką małą platformę. Zrobimy to do góry, żeby hopery, czwórki z dołu nam y, czasem tokenów terakoty nie zbierały. Zrobimy to gdzieś na tym poziomie, tak żeby jeszcze one działały. Czekajcie, bloki, bloki, tu są bloczki. Na tym poziomie powinno być w sumie git. Raz. Zaraz wam pokażę, jak to mniej więcej będzie wyglądało. Damy to tu. To w sumie jakoś designersko bardzo epickie nie musi być, bo to po prostu ma tylko działać. To ma robić tylko bloki. Jeszcze tutaj sobie damy jeden. I teraz powiedzmy, że tu będzie, że tutaj będzie pierwszy spawner. To teraz gdzieś ze trzy przerwy. Tak, jak tu będzie, to raz, dwa, trzy. To tutaj będzie spawner. Tak. Tak. Teraz kolejne trzy przerwy, to tutaj spawner i pierwsze trzy tutaj. Dobra. I raz. Bierzemy to. Budujemy. Dobra, niech se to ma dwa przerwy. I tu ogólnie całe to dokończę, więc widzimy się zaraz. <clears throat> Teraz to sobie połączymy wszystko ze skrzyneczką. Tutaj, która jest przygotowana. Tutaj. Pomyślnie połączyłeś i od teraz tutaj będą lądować tokeny terakoty i można wymieniać terakoty, robić naprawdę mega kozackie bloki i na pewno z tych bloków powstanie jakaś mega kozacka budowla.
<clears throat> Dobra, i przygotowaliśmy sobie teraz ulepszacze, a mianowicie przygotowałem sobie po trzydzieści perełek, których i tak mi troszkę zabrakło, ale i tak bardzo super, y, nam to powbijało, a przygotowuję te ekwipunek epicki po to, aby w następnym odcinku wszystkie ulepszyć na epicki stopień drugi, ponieważ są tam naprawdę zarąbiste enchanty. Enchanty, które leczą was, enchanty, które stunują przeciwnika, e, enchanty, które respią wam golema, enchanty, które pomagają wam w zabijaniu mobów, a mianowicie strzelacie z piorunów, więc naprawdę kozak. Albo na takim mieczu macie double damage, czyli podwójne hity tak jakby, walniecie raz i dostanie dwa hity tak jakby, oraz multi-arrow. Nie wiem, jak dokładnie to działa, ale obstawiam, że macie jakąś tam szansę, że wystrzeli wam podwójnie strzały i też macie tak jakby podwójny atak. Więc przejdźmy do tego, że mieczyk powbijał nam <laughs> bardzo ładnie, tak samo hełm oraz budki nam wbiły ładnie. Ze spodniami był troszkę większy problem, ale też nam tam bodajże za trzecią próbą, e, wbiło. Oraz, e, najwięcej bawiłem się z łukiem. Łuk to chyba wbił mi za ósmym razem, z łukiem to była totalna katorga, ale koniec końców udało się nam to wbić. E, w sumie mi się udało wbić i nie poszło aż tak dużo materiałów, jak sądziłem, bo poszło mi gdzieś w granicach dwudziestu staków małży, to gdzieś dwa miliony ponad, jakbym sprzedawał po sto ka, to dwa miliony by było. E, kasa na ulepszenie to też poszło z ponad pół miliona na same ulepszenie, bo tam piętnaście, trzydzieści, czterdzieści czy tam pięćdziesiąt ka nawet jest potem na epickie, więc kasy idzie dużo. Tak samo na te spawnery poszło strasznie dużo kasy, bo było gdzieś czterdzieści prób, a jedno ulepszenie to jak obliczałem sobie, e, kupno kwarcu, e, i tego wszystkiego tam, soul sanda, e, glowstone'a o-, oraz mm, tych brików, mm, to wychodzi gdzieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy na jeden spawner na próbę, a jest tylko dwadzieścia procent plus piętnaście tysięcy wam jeszcze bierze za samą próbę ulepszenia, więc strasznie dużo bierze, więc poszło gdzieś w tym odcinku z pięć milionów, myślę, na spokojnie na ulepszenia, więc bardzo masne, masne ulepszanie, ja bym tu powiedział. Więc to by było w sumie na tyle w tym odcinku. W następnym odcinku poulepszamy sobie ten ekwipunek na legendarny i zobaczymy, jakie wtedy będą, e, dipsy zadawane goblinom i innym potworkom, więc widzimy się w następnym odcinku. Ja się z wami żegnam, łapkujcie, subskrybujcie, e, dajcie dzwona, by być na bieżąco. Widzimy się w następnym odcinku. Siemano!